Dzień dobry. To jest kolejny mecz, gdzie gramy dwie zupełnie różne połowy, bo dzisiaj na odprawie przed meczem mówiliśmy, żeby chłopacy nie patrzyli w tabelę, nie patrzyli, z jakim zespołem gramy, tylko odsunęli to na bok i mieli radość z grania. No, początek pierwszej połowy, no to nie widziałem tej radości. Ta radość dopiero wróciła tak naprawdę w drugiej części meczu. Wiedzieliśmy, że Olimpia ma bardzo groźne stałe fragmenty gry, czy to rzuty wolne, rożne, rzuty z autu i dzisiaj należą się brawa dla mojego zespołu za to, że potrafili przeciwstawić się przy tych stałych fragmentach gry. Może wielu sytuacji nie stworzyliśmy, bo brakowało pod tym polem karnym decyzji o uderzeniu, ale mówię, druga połowa była zupełnie, zupełnie inna w naszym wykonaniu i tak jak wspomniałem na początku, no to jest kolejny mecz, gdzie gramy dwie różne połówki. Patrzyłem przed chwilą na sytuację też z rzutem karnym. No, uważam w moim odczuciu, że jest to rzut karny. Sędzia mi daje argument, że byli bark w bark. No, mamy na nagraniu, że nasz zawodnik wygrywa pozycję, więc raczej by się bez przyczyny nie położył, ale to mówię, no, taką decyzję sędzia podjął. Zostawmy to i zbieramy kolejny punkt. Wiadomo, chcielibyśmy wygrywać, ale cieszy mecz też fakt, że na zero z tyłu. Dziękuję bardzo.
Witam. Ja tutaj się oczywiście muszę zgodzić z trenerem odnośnie oceny tego spotkania. W naszym wypadku to również były dwie różne połowy. I tak naprawdę w pierwszej powinniśmy ten mecz zamknąć, bo te sytuacje, które mieliśmy tutaj głównie po stałych fragmentach, to nie można powiedzieć, że to były stuprocentowe, a 200, gdzie zawodnicy Zagłębia wybijali piłkę praktycznie z linii bramkowej i to kilkukrotnie. Natomiast druga połowa była już zupełnie odmienna i tak naprawdę chcielibyśmy o niej jak najszybciej zapomnieć. Cofnęliśmy się bardzo mocno do tyłu. Oczywiście chcieliśmy dzisiaj zagrać troszeczkę bardziej bezpośrednio i tych piłek za plecy obrońców drużyny Zagłębia kilka razy wrzucić, natomiast było tego zbyt dużo, za szybko tej piłki się pozbywaliśmy i pewnie to było też przyczyną tego, że nie potrafiliśmy wyjść z tej naszej niskiej obrony wyżej. Na pewno nie cieszymy się z tego remisu w najmniejszym stopniu, bardziej traktujemy to jako utratę dwóch punktów niż zyskanie jednego, bo ta sytuacja w tabeli wszyscy wiemy, jaka jest i ten punkt nic nam tak naprawdę nie daje.
Jedyny plus to to, że zagraliśmy na 0 z tyłu w końcu. Natomiast no, to, co było naszą ostatnią mocną stroną, czyli zdobyte bramki, dzisiaj tego zabrakło. Na pewno tu gratulacje dla trenera i całego sztabu za to, jak Zagłębie funkcjonuje, jak gra, bo z tych meczów, które ja miałem przyjemność prowadzić, to i mówię to bez żadnej kurtuazji, czy też usprawiedliwiania tego dzisiejszego remisu, ale był to zespół najtrudniejszy dla nas do przeanalizowania, na pewno najbardziej piłkarski, grający bardzo ofensywnie, bardzo odważnie. My mieliśmy też na to swój pomysł, zrealizowany został on dzisiaj tylko połowicznie. Mamy teraz troszeczkę więcej czasu, żeby popracować z zespołem, bo mamy przełożony mecz z drugim ŁKS-em, więc na pewno będziemy się ten czas wykorzystać i dobrze przygotować się do meczu z Kaliszem. Dziękuję.
Do pana trenera Zagłębia. Panie trenerze, drużyna Miedziowego Zagłębia przyjechała do Elbląga i widać było, że w pierwszej odsłonie spotkania graliście dość defensywnie, bo tego sytuacja wymagała, bo dość agresywnie grała w tym czasie drużyna Olimpii. Czy wierzył pan w sukces do końca meczu, że pan wywiezie z tego trudnego terenu, jakim jest Elbląg, no, remisowy wynik?
Krótko odpowiem, no, jadąc na każdy mecz wierzę, że wygramy i tak staram się wpajać to zawodnikom, tak, że jedziemy, nieważne z kim gramy, liczymy na te 3 punkty. Oczywiście, tak jak Pan wspomniał, no, ta pierwsza połowa byliśmy wycofani, dużo tych stałych fragmentów gry, nie potrafiliśmy przechwycić piłki, uspokoić. Też jak już mieliśmy tą piłkę przy nodze, no to też podejmowaliśmy decyzję zbyt szybko i przez to były kolejne straty i przeciwnika napędzaliśmy i nawet jak nam się udało wybronić, no to znowu stały fragment i z tego wynikały problemy. No w drugiej połowie, tak jak już powiedziałem, no, złapaliśmy tą piłkę, więcej spokoju było i też ten mecz się odwrócił.
Do pana trenera Przybyły. Panie trenerze, ten wynik remisowy jest porażką Olimpii. Tak sobie trzeba szczerze powiedzieć, bo jeśli nie wygrywamy z takim rywalem jak Zagłębie, które też jest blisko nas tam na dolnych rejonach tabeli, to gdzie w końcu mamy wygrywać? I ja uważam, że ten remis jest naszą porażką. Jeśli chodzi o mecz, stwierdzam jedną rzecz, że na taki wynik wpłynęła bardzo słaba gra drugiej linii, przede wszystkim w linii pomocy. Nie było zawodnika, który by wziął ciężar gry na siebie, nie byłoby zawodnika, który by dosłownie poprowadził tą grę, a graliśmy bardzo chaotycznie.
Prawie że schematycznie, a przeciwnik nas wyprzedzał pod względem szybkości i przede wszystkim agresywności. Czy się pan z tym zgadza?
Tak jak powiedziałem na wstępie, to dla nas ten wynik oczywiście jest porażką i się z niego nie cieszymy w żadnym najmniejszym nawet stopniu. Poza tym, że nie straciliśmy bramki, to tu jakby więcej takich pozytywów nie ma. Jeżeli chodzi o grę drugiej linii, to też to, co powiedziałem wcześniej, no my tą drugą linię tak naprawdę pomijaliśmy cały czas, tak? Oczywiście, bo jak powiedziałem, mieliśmy taki pomysł, żeby grać te piłki bezpośrednie, bo zawodnicy Zagłębia gdzieś tam bardzo często bronili 1 na 1 z naszymi napastnikami i chcieliśmy to wykorzystać i pewnie poszliśmy tego zbyt skrajnie, bo ci środkowi pomocnicy tak naprawdę w drugiej połowie tej piłki przez to nie mieli.
Co wpłynęło na taką słabszą grę w drugiej odsłonie tego meczu naszego zespołu?
No tak jak powiedziałem, no też musimy sobie to na spokojnie przeanalizować. Też pytałem chłopaków już od razu, jak się czuli fizycznie. Stwierdzili, że raczej to nie był problem gdzieś tam związany z motoryką, tylko właśnie z tym, że za szybko pozbywaliśmy się tej piłki i potem musieliśmy za nią biegać, co się wiąże z tym, no nie kreowaliśmy tych sytuacji w drugiej połowie tyle, ile w pierwszej. Także myślę, że to był główny powód, ale na pewno spokojnie sobie to jeszcze przeanalizujemy i postaramy się wyciągnąć właściwe wnioski z tego, bo tak jak powiedziałem tutaj odnośnie tabeli, no ja bardzo szybko się nauczyłem, że ta liga jest bardzo wyrównana i patrząc w tabelę, przygotowując się do meczu, no nie ma to większego znaczenia, tak? Też wszyscy nas gdzieś tam skazywali na porażkę w meczu z Resovią, okazało się, że tam można było nawet wygrać, tak? Podobnie było z Zagłębiem Sosnowiec, a z tych zespołów, które graliśmy, tak jak powiedziałem, jeszcze raz to powtórzę, mimo że graliśmy z mocnymi drużynami jak Resovia, jak Sosnowiec, to uważam, że Zagłębie Lubin 2 było tak naprawdę takim najbardziej wymagającym nas przeciwnikiem i bardzo tego meczu się obawialiśmy i to się potwierdziło.
Co stało na przeszkodzie, że tym razem nie mógł wystąpić Stępień?
To nic, to były decyzje związane po prostu z tym, jak chcieliśmy funkcjonować, też jeżeli chodzi o zawodnika młodzieżowego, o tego, jak gdzieś tam Radek wyglądał w meczu poprzednim. Postawiliśmy na takich zawodników dzisiaj. Niektórzy się obronili, niektórzy na pewno będą gdzieś tam z tego rozliczeni. Generalnie rotacje w składzie są u nas, jak widać, bardzo częste, jest ich dużo i po prostu grają ci, którzy wyglądają w danym momencie, w danym mikrocyklu tygodniowym najlepiej.
Co należy w naszej grze poprawić? Ostatnie moje pytanie.
No cały czas coś poprawiamy tak naprawdę z meczu na mecz, tak? Bo tak jak mówię, nawet to, że dzisiaj nie straciliśmy bramki, to był jeden z celów na dzisiejszy mecz, tak? Ale znowuż jak strzeliliśmy tych bramek dużo, w poprzednich meczach dzisiaj się nie udało zdobyć żadnej, choć te sytuacje były, tak? Więc tu ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo jest tych rzeczy sporo, ale chodzi o to, że jak już poprawimy jedną, to żeby tą jedną, którą poprawiliśmy, utrzymywać i dodawać do tego kolejne elementy. I z tym jest, myślę, problem, że jak coś jest dobrze, to potem to, co było w meczu wcześniejszym źle, nagle gdzieś tam no nie wygląda tak, jak tego oczekujemy.
Dziękuję bardzo.